Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Starshine'a. Jest to już level czwarty, jak widzicie. E, no i słuchajcie, e, szybciutko tylko wspomnę, że to kolejny raz, kiedy Maciek Lejdura zrobił dla mnie tłumaczenie i dziękuję Tobie raz jeszcze, bardzo, bardzo mi pomagasz. Mm, I teraz w sumie już tutaj nie mamy wiele do powiedzenia, także lecimy z tłumaczeniem i z grą. Alex i Tin Can wracają do Jorvik. Dziewczyna nadal nie jest pewna, czy spotkanie z Frippem to był sen, a może było prawdą. Ale odczuwa, że jest w niej coś niezwykłego i niezwykle potężnego. Czuje się silniejsza niż kiedykolwiek i gotowa na to, by stawić czoło całemu światu. Jednakże najpierw musi dowiedzieć się, gdzie Katja przetrzymuje jej brata Jamesa. Nareszcie jestem w szkole. Mam nadzieję, że Tin Can poczeka na mnie na zewnątrz, zanim wrócę. Muszę szybko porozmawiać z Lindą. Widzę, że właśnie jest w bibliotece. Okej, szybciutko rozmawiać z Lindą, dobra. Cześć, jesteś tutaj. Przyjechałam najszybciej jak się dało. To dobrze, ale stało się coś złego. Typki Sandsa napadły mnie i zabrali mi wszystkie książki, notatki i zdjęcia. Wszystko przepadło, a ja nie byłam w stanie ich powstrzymać. Byli zbyt silni. Bez obaw. Ja już zrobię wszystko, by, do, by oddali ci twoje książki. Kiedy to się stało i czy wiesz, gdzie teraz są? To było jakieś dziesięć minut temu. Byłam zbyt zmęczona, żeby ich e, śledzić, ale zdołałam usłyszeć, jak jeden z nich mówi o spotkaniu przy starym młynie. Wiem, gdzie to jest. Pojadę tam i odbiorę twoje książki. Zaufaj mi. Mm. Okej. Alex wraz z Tinkanem opuszczają szkołę i zagłębiają się w las. Okej, teraz muszę dostać się do młyna i sprawdzić, czy te zbiry wciąż tam są. O, ja nie wiem, czy to dobry pomysł. Ja nie wiem, czy to dobry pomysł. Ale będę szukać gwiazdek. Aha, dobra. Nie możemy sobie skakać z kłusa. Musimy z galopu. Ale te konie fajnie zakręcają. Tak mi się podoba, jak one tak, wiecie. Nie tak jak kłoda, tylko najpierw zakręcają e, szyją. Dobra, tutaj byliśmy. Tu byliśmy chyba w poprzedniej części, no nie? Wow! Jaki wysoki skok. Wiecie, ja się za tymi gwiazdkami rozglądam, bo wy mówiliście, żeby je szukać. No to je szukam. Ich, je, ich, je. <laughs> Nie wiem, jak się mówi poprawnie. Ich szukać, je szukać? Ich to by było ludzi, no nie? Ich szukać. Chociaż w sumie nie wiem.
O Jezu, nie chcę tam jechać. To nie wygląda dobrze i przyjemnie. To miejsce... To miejsce, no... Cholerka. Jedź, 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 jedź. Zobaczcie, no zaklinował się. O, dźwięki z tego, z S S O. <laughs> Dobra, czekaj, na wstecznym cofaj. Ja tutaj sobie poradzę. Czekajcie. Dobra, lecimy. Wow! Okej, wolę jechać naprawdę troszeczkę wolniej, bo jak mi coś wyskoczy przed tym, przed twarzą. Bardziej się tego boję od jakiegoś horroru. Okej, daleko, daleko trzeba jechać. O Jezus Maria. Ale zobaczcie, ten młyn wygląda naprawdę znajomo, tak jak w S S O, no nie? Okej, zaczynam czuć się dziwnie. <laughs> Zaczynam się czuć dziwnie. E, chyba na chwilę się, mm, chyba na chwilę muszę cię tu zostawić, Tin Can. Muszę zakraść się do młyna i być może będę musiała użyć ciosu ducha w walce z tymi łotrami. <gasps> Dobrze, ale bądź ostrożna, Alex. Jeżeli nie zdążysz, nie zdążysz pozbyć się ich wszystkich, zanim cię dopadną, to będzie koniec. Nie martw się, po prostu oszołomię ich swoją mocą, a potem zabiorę rzeczy Lindy. <gasps> Nie, no, spoko. Ready, ale nikogo tu nie ma. Aha, są, dobra. Spoko, widzę. E, gdy tylko mnie zobaczą, zaczną mnie gonić. Będę musiała użyć swojej mocy, aby odebrać im książki. Hmm. Okej. Nie! Nie! Wow! <gasps> Co to za dźwięki w ogóle? Okej. Jeszcze? Muszę tam iść i znowu słuchać tych jęków? On mnie złapał. Dobra. O ja.
Boję się. E, hej, super, mam wszystkie ukradzione książki Lindy. Teraz mogę wrócić z powrotem do biblioteki. No dobra. Alex i Tin Can wracają do szkoły. Wróciłam! Jej! Wcale się nie cieszysz. Prawie straciłam życie dla ciebie. Proszę, Lindo, mam twoje książki, a oni nawet nie wiedzą, co ich trafiło. To wspaniale, połóż je tam na sobie, a ja ci pokażę, co znalazłam. Okej, ale pośpiesz się, muszę znaleźć mojego brata. Dobra, posłuchaj. Mm, posłuchaj tego. Od niepamiętnych czasów Jorvik znajduje się pod wpływem czegoś, co leży głęboko na dnie oceanu. We wczesnych dziejach ludzkości byli tacy, którzy wiedzieli rozbijający się statek kosmiczny i lądujący na dnie oceanu. Wierzyli, że to przestroga od Boga, ale było to coś o wiele bardziej... Eee, czekajcie, czekajcie, bo się zgubiłam w tekście. O! Ale było to coś o wiele bardziej złowieszczego. Wszystkie te legendy powstały w e, epoce brązu. W późniejszych latach stało się oczywiste, że to, co znajduje się na dnie oceanu, nie jest martwe, lecz uśpione. E, Okej. Nie wiem, czy tutaj razem wiecie, o co chodzi, no nie? Czytam po prostu razem. Jest uwięzione pod wodą, ale używa swoich mentalnych sił, aby wypływać, wpływać, przepraszam, na życie mieszkańców wyspy Jorvik. Legendy powiadają o dziwnych istotach, które ludzie widywali dawno temu, potwornych stworzeniach i złych mocach. Znalazłam też dziwne imię Garnok. Nie wiem, co ono oznacza, ale brzmi okropnie. Podobno tylko cztery dziewczęta wraz z wiernymi wierzchowcami były w stanie oprzeć się tym stwor- stworzeniom i odesłać je z powrotem na dno oceanu. Spójrz na ten obrazek. Wow! Zobaczcie! E, to chyba właśnie my. Chwila, moment, to nie my. Tylko jakieś cztery dziewczyny na koniach walczące ze stworem przypominającym ośmiornicę, a przynajmniej mm, jest do niej podobne przez te macki. I widać tutaj też tę wiewiórkę, Fripa. Popatrz jeszcze na to. Tutaj jeden z jeźdźców walczy z wojownikiem, który w ręku trzyma jakiś potworny, zakrzywiony kij. Dziwne to wojow- tej, ten wojownik wygląda zupełnie jak Bak ze swoim kijem hokejowym. A faktycznie, zobaczcie! Okej.
Mm. Cóż, a więc te obrazki są jasno z nami powiązane. Jest nas cztery i mamy szczególne moce, zatem wygląda na to, że będziemy musieli walczyć z tym potworem z dna oceanu. Najpierw jednak muszę dostać się do mm, przesmyku diabła i spotkać się z Katją, aby uwolnić mojego młodszego brata. Chodźmy do stajni. Aha, telefon. Alex, y, jak dobrze, że odebrałaś. Dzieje się coś dziwnego, ale ja nie wiem, co mogę zrobić. Mm, Hej, uspokój się. Powiedz, co się stało. Wiesz, że mój tata pracuje w korporacji Dark Core i właśnie został wezwany. Musi udać się na jedno z miejsc pracy, tylko że jest to daleko stąd, to jakieś odludzie. E, odludzie powiadasz? Hmm, to brzmi podejrzanie. Tak, a nazwa miejsca przyprawia mnie o gęsią skórkę. Projekt, Ga- poro- Projekt Garnok. To jakaś okropna nazwa. Powiedziałaś Garnok? Hej, chyba wiem, o co tu chodzi. Wcale mi się to nie podoba. Posłuchaj, jadę teraz do przesmyku diabła, ale po e, drodze wstąpię do miejsca zwanego Projekt Garnok. Okej. O, czwarty poziom skończony. Wow, powiem wam, że ta historia mi się chyba najbardziej podoba. Dobra, kochani, będziemy kończyć. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Dajcie znać koniecznie, co o nim myślicie. Ja was bardzo serdecznie pozdrawiam. Do następnego. Trzymajcie się i cześć!